Najsłynniejszym tekstem publicystycznym Donalda Tuska pozostaje ten zawierający stwierdzenie, że polskość to nienormalność. Mimo iż od jego napisania w 1987 roku minęło już niemal 40 lat, Tusk nigdy nie pokusił się o jakikolwiek kontrapunkt i przyznanie, że polskość to być może również wartość kulturowa bądź przynajmniej tożsamościowa. W tej sytuacji nie może dziwić, że również wśród ministrów jego rządu próżno szukać wypowiedzi stanowiących apoteozę polskości, za to takich, które mają w pogardzie naszą kulturę, historię i ogólnie ten kraj, jest bez liku. Jednak nawet na tle tej menażerii różnego rodzaju bodnarów i nitrasów w sposób szczególny wyróżnia się minister edukacji Barbara Nowacka. A to, co powiedziała podczas obchodów 80. rocznicy wyzwolenia niemieckiego nazistowskiego obozu koncentracyjnego Auschwitz, domaga się nie tylko społecznego ostracyzmu, natychmiastowej dymisji, co oczywiste, ale również, co za chwilę udowodnię Państwu na naukowym przykładzie, ogolenia głowy na łyso. Tomasz Gdula, zapraszam na program Polskość to normalność. Witam Państwa w tej biało-czerwonej enklawie YouTube'a skupiającej polskich patriotów. I jak zwykle na początku nie proszę wzorem innych YouTuberów o wpłaty i wsparcie finansowe. Proszę o jedną, najprostszą, nic Państwa nie kosztującą, ale dla nas bezcenną rzecz. O subskrybowanie kanału, ponieważ dzięki temu niezależne komentarze wygłaszane zawsze z polskiego punktu widzenia niosą się szerzej po YouTubie, docierając do większego grona naszych rodaków. A w czasie, w którym żyjemy, jest to szczególnie ważne. Drodzy Państwo, za nami obchody 80. rocznicy wyzwolenia niemieckiego nazistowskiego obozu koncentracyjnego i zagłady Auschwitz-Birkenau. Podczas tych obchodów zorganizowanych było wiele uroczystości, między innymi konferencja, na której głos zabrała minister edukacji Barbara Nowacka. To postać szczególnie kontrowersyjna, by nie powiedzieć odrażająca. Mimo iż stoi na czele resortu, którego jednym z głównych zadań powinno być krzewienie świadomości narodowej wśród najmłodszych pokoleń, do polskiej kultury ma głęboką pogardę. Na temat historii nie ma pojęcia, a religię katolicką, która stanowi kulturowy fundament polskości, darzy nieskrywaną nienawiścią. Dość przypomnieć, że Nowacka rozpoczęła swoją działalność w ministerstwie od wycięcia z listy lektur dzieł tak wspaniałych autorów jak Jan Kochanowski, Franciszek Karpiński, autor wciąż jeszcze przez nas do II Lutego śpiewanej kolendy Bóg się rodzi, nakazującej miłować ojczyznę miłą, ale i Adama Mickiewicza, Juliusza Słowackiego, Cypriana Kamila Norwida czy Karola Wojtyły i Jarosława Marka Rymkiewicza. Nowacka, powołując się oczywiście na lewackich ekspertów, bo zawsze tak robi, postanowiła wyrzucić z programu nauczania historii najważniejsze dla polskiej tożsamości wydarzenia, takie jak Chrzest Polski, Bitwa pod Grunwaldem, Hołd Pruski, Odsiecz Wiedeńska, Bitwa Warszawska czy bohaterowie II wojny światowej na czele z Witoldem Pileckim i późniejszą już powojenną Inką. Wszystko, co ma w młodych Polakach budować narodową tożsamość, a tym bardziej jakąkolwiek dumę z polskości, Nowacka uważa za zagrożenie i walczy z tym całą sobą. Podobnie jak z lekcjami religii, które wbrew ustawie, wbrew przepisom prawa nakazującym konsultacje z Kościołem, postanowiła wyciąć, zredukować o połowę. Lista grzechów Nowackiej jest zdecydowanie dłuższa, ale jestem przekonany, że nie muszę jej Państwu przytaczać. Natomiast koniecznie trzeba się odnieść do haniebnych słów, które padły z ust tej kobiety podczas konferencji My jesteśmy pamięcią, nauczanie historii to nauka rozmowy. Pomijam już, że Nowacka, czytając z kartki, przekręciła wypowiedź, ponieważ ona ma tak głęboko wpisaną w swoje DNA pogardę i nienawiść do polskości, że leciutko przeszło jej przez usta coś takiego. Proszę Państwa, usiądźcie, trzymajcie się i posłuchajcie. Na terenie okupowanym przez Niemcy polscy naziści zbudowali obozy, które były obozami pracy, a potem stały się obozami masowej zagłady. Słyszeli Państwo? Polscy naziści, mówi minister edukacji polskiego rządu. To jest hańba, której nie da się wytłumaczyć. Również dlatego, że przecież od zawsze domagamy się jako państwo, żeby wszystkie zagraniczne redakcje, które pozwolą sobie na sformułowanie polskie obozy, a to jednak coś zupełnie innego i mimo wszystko lżejszego gatunkowo niż stwierdzenie polscy naziści, otóż by te redakcje to prostowały i przepraszały. Tymczasem polska minister edukacji mówi o polskich nazistach. Jak mogło jej to przejść przez usta w sytuacji, kiedy oryginalny tekst, który miała odczytać tylko z kartki, brzmiał następująco. Na terenie okupowanej przez Niemcy Polski naziści zbudowali obozy. A mimo to Nowacka przekręciła ten tekst. Dlaczego? Dlatego, że ma wkodowane, wyniesione z komunistycznego domu, że polskość to coś złego, polskość to coś odrażającego, polskość to coś, co budzi w niej odrazę i pogardę. W związku z tym przeszło jej przez usta bez żadnego problemu stwierdzenie o polskich nazistach. Nawet się nie zorientowała, że coś tutaj nie gra semantycznie. A potem zaczęła kłamać, ponieważ w wydanym na Twitterze oświadczeniu stwierdziła, Iż wielokrotnie prostowała tę wypowiedź podczas wspomnianej konferencji, podczas gdy dokończyła swoje przemówienie, nie odnosząc się ani słowem do sformułowania o polskich nazistach. W normalnych warunkach Nowacką powinna spotkać natychmiastowa dymisja, ale nic takiego nie nastąpi, ponieważ Donald Tusk to człowiek, który ma w najgłębszej pogardzie wypowiadane słowa i nigdy się do nich nie przywiązuje. Sami Państwo wiedzą, że potrafi składać sprzeczne obietnice, sprzeczne deklaracje, kłamać w żywe oczy, jest zawodowym politycznym oszustem. W związku z tym słowa nie mają dla niego żadnego znaczenia i w tej sytuacji Nowackiej, jestem przekonany, włos z głowy nie spadnie. A tymczasem ta głowa powinna zostać ogolona na łyso. Tak robiono podczas II wojny światowej ze zdrajcami. Tak robiono z kobietami, które w jakikolwiek sposób kolaborowały z Niemcami. Ja jednak powołam się na naukowy autorytet. We wszystkich kulturach mamy ten sam motyw, że pierwszą ofiarą moralnych rozrachunków na ogół jest kobieta. Kobiety miały określoną rolę społeczną jako gospodyń domowych i miały służyć za przykład moralny i pedagogiczny dla następnych generacji, co zwiększało skalę potępienia. A któż ma dbać o przykład pedagogiczny bardziej niż minister edukacji narodowej? Gdyby Donald Tusk miał choć odrobinę poczucia polskości, zdymisjonowałby Nowacką bez dwóch zdań. Szczególnie, że nie jest to przedstawicielka żadnego koalicyjnego ugrupowania. Ona należy do Koalicji Obywatelskiej, w związku z tym Tusk może z nią zrobić co chce, bo jest jego bezpośrednią podwładną. Natomiast musiałby po polsku czuć i myśleć, aby być oburzonym, tak jak wszyscy polscy patrioci, na to, czego dopuściła się ta barbarzyńska minister Barbaria Nowacka. Proszę Państwa o komentarze, czy też uważacie, że Nowacką powinny spotkać najsurowsze polityczne konsekwencje za to przejęzyczenie? Przejęzyczenie, które w jej opinii nie ma specjalnego znaczenia i nie należy mu nadawać zbyt dużej rangi. No czyż można powiedzieć coś gorszego o Polakach, niezależnie od tego, czy się przejęzyczamy, czy mówimy to celowo? Szczególnie, że to wypłynęło z najgłębszej głębi jej duszy i jej przekonania o tym, jak odrażającym narodem są Polacy, bo tak właśnie Nowacka podchodzi do całej naszej kultury, historii i tego wspaniałego materialno-duchowego dziedzictwa, któremu na imię Polska. Dajcie Państwo znać w komentarzach, czy być może moje emocje są nieuzasadnione, może przesadzam, może jednak pani minister po prostu się przejęzyczyła i należy przejść nad tym do porządku dziennego, bo przecież się zdarza.